Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wawrzyn i zapraszam was do krótkiego filmu z Guild Wars dwa, w którym postaram się wam pokazać takie easter eggi, które mi się udało znaleźć i takie easter eggi, które udało się znaleźć innym ludziom, które ja sobie przeglądałem i chciałem wam to zebrać w jakiś taki jeden w miarę zgrabny materialik, żebyście mogli sobie obejrzeć w razie czego dla osób zainteresowanych. E, zacznijmy w takim wypadku od e, tego, mm, gdzie się znajdujemy w tym momencie. W tym momencie znajduję się w Lion's Arch, e, czyli głównym mieście, e, takim tak zwanym centrum, centrum naszej mapy. I pierwszy easter egg jest taki dosyć, dosyć interesujący, dosyć subtelny, ale moim zdaniem bardzo fajny. E, jak wiecie, za mm, development gry Guild Wars dwa odpowiada studio ArenaNet, firma ArenaNet. E, I w tym momencie, jak się znajdujemy, mm, to polecam wam na chwilę spauzować ten film i odpalić sobie gdzieś logo ArenaNet, żebyście wiedzieli, o czym teraz będę mówił. Mianowicie znajdujemy się na arenie. A, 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 znajdujemy się na arenie, a ponad nami jest siatka, czyli po angielsku net. Czyli mamy tak, arena, net. A poza tym ścianki, tutaj cała ta obudów, um, obudówka, ten obwód cały dookoła tego, dookoła tej areny wygląda właśnie jak, takie, jak logo e, areny net. E, także jak się spojrzy na to z tej strony, to mniej więcej można widzieć też, że jest taki, mm, taki troszeczkę uwypuklony, taki powiększony, to powiedzmy taki mm, no fajnie wyglądający po prostu, już nie mam teraz jakiegoś słowa, nie chcę mi się specjalnie szukać. W każdym razie no tak to wygląda, moim zdaniem bardzo subtelne wlepienie te, czegoś takiego e, przez twórców gry w bardzo fajny, w bardzo fajny sposób, którego ja tak na początku nawet nie wyłapałem, dopiero po chwili jak się tak przyjrzałem, to tak sobie myślę, kurczę, to faktycznie wygląda jak to logo. Kolejnym easter eggiem, który chciałbym wam pokazać, jest bardzo fajna, tak bardzo intrygująca moim zdaniem rzecz, e, która znajduje się również w Lion's Arch. Aktualnie znajdujemy się przed domkiem e, aukcyjnym, gdzie możemy odbierać nasze przedmioty z e, trading postu.
You'll find everything you need here.
Mm, I żeby dostać się do tego easter egga, który no powiedzmy sobie szczerze, no może być easter eggiem, niekoniecznie jednak musi. E, musimy przebiec przez cały ten dom aukcyjny, wbiec tutaj na górę. To jest rzecz, którą ja znalazłem, e, przeglądając kiedyś tam odmęty YouTube'a e, i, i tak mi zapadło w pamięć, że faktycznie coś takiego jest. Trzeba się tutaj przedostać przez te skałki i teraz tak, tutaj nie możemy wbiec, bo się ześlizgujemy, więc tu jest najtrudniejsza część, żeby o, przeskoczyć tutaj w tą stronę. Gdy się tutaj przedostaniemy, to wystarczy się tutaj ześlizgnąć w dół e, i kolejną rzeczą, którą musimy zrobić, to wskoczyć tutaj w taką dziurę. E, I tutaj znajduje się bardzo interesująca rzecz, mianowicie moneta. My się nie możemy do niej zbliżyć w żaden sposób. Mm, I to jest rzecz, którą ja znalazłem dzięki, dzięki YouTube'owi, który gdzieś tam mi się kiedyś tam zaplątało te, taki filmik z tym.
E, I to jest bardzo interesujące, moim zdaniem przynajmniej, bo ta monetka jest taka, nie wiem, ja nie grałem w Guild Wars jeden, może ma to coś do zaznaczenia, jeżeli chodzi o, e, o pierwszą część, jeżeli chodzi o pierwsze podstawowe Lion's Arch, które ponoć tam było też w pierwszej części Guild Warsów, więc może to jest związane coś z tym, aczkolwiek no jest to intrygujące, że taka moneta leży po prostu w tym miejscu, e, nic z nią nie można zrobić, nie można do niej podbiec, nie można do niej doskoczyć, także to jest coś takiego, co warte jest zastanowienia. Jeżeli wy wiecie, co ona ma znaczyć, czy jest związana jakoś z Guild Wars jeden, dajcie mi znać w komentarzach. Kolejnym ni to easter eggiem, ni to nie easter eggiem jest postać tego białego ptaka, którego możemy znaleźć w miejscu na mapie Kessex Hills e, w lewym górnym rogu, zaraz przy wodospadach. Mm, znajdują się tutaj dwa takie ptaki, jak widzicie, tu jest jeden, tam jest drugi. Mm, co jest w nich interesujące, to to, że stoją w miejscu. One nic nie robią, tylko stoją w miejscu i nie można ich nawet stargetować, nie można na nie kliknąć, można te...
It's more dangerous up ahead.
W Guild Warsach zawsze można było klikać na wszystkie, wszystkie e, potworki, nawet jeżeli e, nie można było ich zabić.
Let's take it slow.
A tutaj na tego ptaka nawet nie można kliknąć w żaden sposób, on po prostu stoi, e, podnosi głowę, o, opuszcza się i to jest tyle. Z tego, co widziałem na YouTubie, bo pierwszą osobą, którą wiedziałem o tym, że to znalazł, to była Kasia, e, która, która nawet porobiła screeny sobie tego, e, tego stworka i pokazała mi, gdzie on jest. A potem spojrzałem na YouTubie, że kiedyś, wcześniej, przed którymś z patchów polegało to w ogóle na tym, żeby on się pojawił, że trzeba było tutaj stanąć i zrobić takie dwa, trzy małe kroczki. I on nagle się pojawiał znikąd, ten ptak. E, A potem jak się ruszyło, to on znikał od razu. Także to był wtedy fajniejszy easter egg, aczkolwiek no w tym momencie też jest dosyć intrygujący, biorąc pod uwagę, że jest to... No teksturowo nie wygląda to za ładnie, biorąc pod uwagę, że wszystkie inne potworki teksturowo wyglądają lepiej. No spójrzmy na przykład na tego Blackfish Scale'a. E, one wyglądają tutaj bardzo ładnie, a jednak ten ptak jest teksturowo troszeczkę niedorobiony, więc nie wiadomo, czy jest to jakiś model, który się gdzieś zawieruszył i po prostu sobie stoi niczym duch, e, czy jest to specjalnie zrobione troszeczkę gorzej niż, niż wszystkie inne potworki. Nie wiem, nie mam pojęcia. Wasze teorie tutaj również mogą się jakieś pojawić w komentarzach, do czego zachęcam. W każdym razie przejdźmy do kolejnego easter egga. I kolejny easter egg ma miejsce tutaj, na mapie Bloodtide Coast, mniej więcej w tym miejscu, gdzie znajduje się serduszko przy Moriarty's Hold. Żeby go uruchomić, trzeba najpierw wykonać eventa, e, dzięki któremu pojawi się e, niejaki kapitan, e, jak on się tutaj nazywa? Kapitan Penzan. E, razem z nami pobiegnie z powrotem do swojej bazy.
I'm not afraid of a few dastardly rogues and some angry lizards. Let's go.
Jednakże, żeby, żebyście mogli w pełni zobaczyć, o co mi chodzi e, z tym easter eggiem, to ja się wyciszę w momencie, jak skończymy tego questa, jak nagram go jeszcze raz.
I'm not afraid of a few dastardly rogues and some angry lizards. Let's go.
E, także zobaczymy się za chwileczkę i po samym nagraniu powiem wam, o co chodziło.
Idea.
The richest merchants of Lion's Arch could never live like this. I am the very model of a modern pirate general. I've information magical, mathematical, and mineral. I know the queens of Kryta and can cite matters historical. From bloodstones to the dragon spawn in order categorical. In fact, I write my washing bills in old Canthan cuneiform. I'll tell you every detail sewn on Caudecus's uniform. The skills and builds of warfare are essential to my strategy. You'll say a better pirate general has never sat a G. For when you know the habits of the Charr and the Elonians, when you can tell at sight a Kurzick from an Ascalonian, you'll know my martial knowledge quite extensive and still myriad. Myriad. Myriad, myriad. Ah! Has only been updated for the interregnum period. But still in matters magical, mathematical, and mineral, I am the very model of a modern pirate general!
I jak mogliście usłyszeć, jest to piosenka śpiewana przez tego kapitana i ja przez jakiś czas zastanawiałem się, kiedyś zrobiłem tego questa i wtedy zastanawiałem się, kurczę, skąd ja pamiętam tą piosenkę. E, po czym gdzieś tam kiedyś e, przeglądałem sobie mm, e, też YouTube'a tylko w poszukiwaniu materiałów z kolei z Mass Effecta, jakichś takich śmiesznych rzeczy. Lubię sobie czasami poszukać takich rzeczy, żeby potem samemu je zobaczyć. I nagle wpadłem na filmik e, Tribute to Mass Effect dwa in Guild Wars dwa. E, I właśnie był pokazany ten filmik, po czym został on porównany mm, w linku w opisie filmu. Zresztą wy też znajdziecie w opisie filmu e, link do filmu z Mass Effecta dwa, bo właśnie tam okazało się, że Mordin śpiewał, troszeczkę zmieniony oczywiście tekst jest, ale Mordin śpiewał e, tą piosenkę, tylko on śpiewał o tym, że jest Salarian Scientist, e, czy jakoś tak. W każdym razie on śpiewa o kapitanie e, i jest oryginał tej piosenki, również będziecie mieli dostępny w opisie filmu. Aczkolwiek fajne jest to, że mimo wszystko taka piosenka została też zremiksowana i gdzieś tutaj wpleciona w ten fantastyczny świat Guild Wars dwa. Także zachęcam was do tego, żebyście sobie porównali te piosenki razem z tą piosenką, którą przed chwilą wysłuchaliście. I kolejny easter egg znajduje się w twierdzy Ebon Hawk. Jak widzicie tutaj na mapie, która się nazywa Fields of Ruin. Twierdza Ebon Hawk znajduje się w lewym dolnym rogu ekranu. I ten easter egg jest bardzo fajnym nawiązaniem do znanej i lubianej gry Legend of Zelda. Ileż razy w Zeldzie mieliśmy ochotę, przynajmniej ja wiem, że miałem i mam to do dzisiaj, miałem ochotę zabić kurczaka. Jakież było moje zdziwienie, jak kiedyś starałem się zabić tego kurczaka i nagle pojawiło się bardzo dużo innych kurczaków, które postanowiły mnie zabić i ja nie mogłem nic z tym zrobić. I tutaj w Guild Warsach również często przebiegam i staram się zabić jakieś e, króliczki, jakieś inne małe potworki.
Jak widzicie, tutaj mamy kurczaki. Kurczaki, kurczaki, e, zaczynamy bić, nic się z nim nie dzieje i pojawia się coraz więcej kurczaków, e, które są nazywane Angry Chicken, którym również nic nie mogę zrobić i pojawia się ich coraz więcej i coraz więcej i coraz więcej, aż w końcu niestety e, przewyższą mnie znacznie swoją liczebnością. E, jak widzicie, mój pet nie jest w stanie sobie poradzić z tymi kurczakami, nie zadaje im żadnych obrażeń, e, a te kurczaki atakują jego i zadają, jak widzicie, jemu naprawdę, naprawdę duże obrażenia. To jest nieco przerażające i nieco zabawne, że kurczaki w tej grze są na tyle przerażające i tak jak w, Leg- w Legend of Zelda my nie jesteśmy nic im w stanie zrobić, a one są w stanie złożyć naszą postać i nas zabić w ciągu trzech sekund. Także jest to dosyć zabawny, dosyć fajny easter egg, który, który odkryłem przez przypadek, bo starałem się, jak już mówiłem wcześniej, staram się tutaj zabijać zawsze jakieś potworki, jakieś takie małe, małe słodkie istotki i to jest takie moje zboczenie, jeżeli chodzi o M M O, że zawsze staram się to zrobić. W każdym razie widzicie, tu jest Suspicious Rat, którym nic nie możemy zrobić, możemy z nim pogadać. W każdym razie to były właśnie kurczaki, które są nie do zabicia, nie do zdarcia i to był przedostatni easter egg, który chciałem wam pokazać w tym, w tym całym zestawieniu. I ostatni easter egg znajduje się również w Ebon Hawk. E, znajduje się tutaj, gdzie jest ta wista, do której ja szczerze powiedziawszy nie wiem, jak się dostać. W każdym razie trzeba wejść tutaj na górę po schodach. Wspinamy się coraz wyżej. Coraz wyżej, coraz wyżej. Biegniemy sobie i jak widzicie tutaj nam mamy, zaraz wam pokażę, o, tutaj mamy taki balkonik. E, I ten balkonik jest taką rzeczą, która aż kusi, żeby tam wskoczyć. I nie mylicie się, właśnie to musimy zrobić. Więc zeskakujemy tutaj na dach i przeskakujemy tutaj. E, Jak widzicie, tutaj znajduje się otwarty, otwarte pomieszczenie. I, i w tym pomieszczeniu znajdują się organy. E, I bardzo fajną rzeczą jest to, że możemy zacząć sobie grać na tych organach, co jest też fascynujące. Jednakże, gdy wybierzemy konkretną kombinację klawiszy, otworzą się jedne z tych dwóch drzwi i znajdziemy za nimi nagrodę. A ta kombinacja to pięć. E, niestety te organy grają dosyć długo, więc pięć, sześć. Nie będzie niestety to żadna melodia jakaś fascynująca. pięć. Ale zawsze możemy się postarać jakoś coś tutaj ogarnąć. cztery. I potem wybieramy dziewiąteczką, zmieniamy tonację. Cały ten kod podam wam w opisie filmu do organów. jeden. I teraz ósemeczką znowu zmieniamy tonację organów. osiem, trzy.
Pięć. No niestety, cały ten proces grania na tych organach jest dosyć długi i trzeba to zrobić dwukrotnie, więc pięć. <laughs> E, teraz wam mogę, nie wiem, urozmaicić trochę czas gadaniem moim małym. E, to w ogóle cały ten kod pokazał mi jakiś koleś, jak tutaj podbiegłem i zobaczyłem te organy i się nimi bawiłem troszeczkę. E, to on podbiegł, daj mi, i powiedział mi, daj mi, daj mi pograć trochę na tych organach, to ci pokażę, jaki, jaką fajną rzecz tutaj można odkryć sobie. No i uwierzyłem chłopakowi i faktycznie pokazał mi dosyć fajną rzecz i tutaj jest taka skrzynka z nagrodami, zaraz zobaczycie, mam nadzieję, że mi się to uda mm, ogarnąć. osiem, trzy i pięć zaraz i mam nadzieję, że się to skończy. A, widzicie? I zagraliśmy na tych organach i tutaj znajdujemy skrzynkę e, i ta skrzyneczka tutaj nam ma jakąś nagrodę dla nas, jakąś słabą nagrodę, ale zawsze jest to nagroda i zawsze jest to sekret albo easter egg, zależy jak to ujmiecie. I to by było na tyle w tym odcinku, e, jeżeli chodzi o, o easter eggi w Guild Warsach dwa. E, mam nadzieję, że wam się to podobało, mam nadzieję, że troszeczkę was to zachęciło do poszukania tych easter eggów samemu, bo jak widzicie, ta gra ma jeszcze pewne swoje tajemnice, które nie były odkryte do końca zawsze. Nie wszyscy o tych wszystkich rzeczach wiedzą. Miejmy nadzieję, że tych easter eggów pojawi się coraz więcej. Nie wiem, co się teraz stało z moją postacią, że nagle dostała w twarz. E, w każdym razie, to by było na tyle. Zachęcam was do oceniania i do komentowania tego filmu, do lajkowania czy też dislajkowania. Wyszedł trochę długi, ale wydaje mi się, że chyba było warto. W każdym razie do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie! Psst, jest jeszcze jeden easter egg, o którym zapomniałem wam powiedzieć. To jest pokój pełen kotów. Jak widzicie na tym filmie, znajdujemy się, moja postać znajduje się w pomieszczeniu pełnym, pełnym kotów. I żeby się tam dostać, trzeba wejść na Jumping Puzzle, na World v World. Niestety mi się tego nie udało nagrać na filmiku, ponieważ dostanie się tam nie jest dosyć, nie jest zbyt proste i miałem bardzo dużo faili, żeby się tam dostać, więc zalinkuję wam film do tego, jak się dostać do tego pomieszczenia pełnego kotów w opisie filmu. W każdym razie wygląda to moim zdaniem bardzo fajnie i bardzo fajne pomieszczenie. Koty ninja starają się podbić ziemię i zabiją nas wszystkich. Na razie.